Za oknem wiosna. Temperatura o poranku już niemal codziennie jest na plusie. Warto już pomyśleć o letnim ogumieniu w Waszym samochodzie. Czy konieczna jest wizyta w zakładzie wulkanizacyjnym? Oczywiście, że nie. Z pomocą przychodzi akumulatorowy klucz udarowy ROOKS. Bezszczotkowy silnik, niewielka waga 2,5 kg, moment obrotowy 750 Nm, pojemna bateria 4 Ah pracująca w systemie AQ1 20V i wiele praktycznych usprawnień, takich jak na przykład system BRAKE, który zatrzymuje silnik w momencie zluzowania śruby. To niezbędne narzędzie, które swoje zastosowanie znajdzie zarówno w profesjonalnym serwisie samochodowym, jak i przy domowym warsztacie. Jest to również idealne rozwiązanie dla mobilnych mechaników, ponieważ długa praca na baterii zapewni im komfort i niezawodność w każdych warunkach.